Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i zapraszam Was dzisiaj na taki filmik przyjęciowy. Słuchajcie, to będzie taka pierwsza część e, rzeczy, które kupiłam na przyjęcie, potrzebne mi do zorganizowania przyjęcia komunijnego mojego syna w domu. No może niektórych rzeczy po prostu w domu nie mamy, albo po prostu nie mamy aż tyle, a więc zaraz pokażę Wam, jakie rzeczy musiałam dokupić. Dobrze. Zaczynając, słuchajcie, od samego początku. Jeden stół dość duży mamy swój, drugi pożyczymy. Pożyczymy też kilka sztuk krzeseł, żeby nam, słuchajcie, wystarczyło. Jeżeli chodzi o obrusy, to mam swoje obrusy i nie będę musiała tutaj, wiecie, jakoś kupować specjalnie. Jedyne, co muszę, słuchajcie, zrobić z tymi obrusami, to je wyprasować, bo wiecie, to są bardzo duże obrusy i bardzo rzadko ich używam, tak naprawdę, więc po prostu potrzebują, żeby je wyprasować. Jeżeli chodzi o krzesła, to na krzesło, na którym będzie siedział Michał, zamówiłam taki pokrowiec, wiecie, no taki pokrowiec na komunię. Jak dziecko siedzi po prostu na krześle, to zazwyczaj to krzesło jest udekorowane, jest białe, z jakimiś właśnie gałązkami bukszpanu czy kwiatami. I ja zamówiłam taki biały pokrowiec i tam jest taki złoty napis Pierwsza Komunia Święta, jest napis Michał i data dwudziestego drugiego maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Więc taki pokrowiec zamówiłam i on jeszcze idzie, więc nie <clears throat> pokażę Wam go teraz. Kupiłam dwa komplety zastawy stołowej, którą, słuchajcie, będę używać cały czas. Na wiele okazji mi się to przyda, na święta, na urodziny, na, wiecie, obiady, kiedy na przykład zaproszę rodziców z jednej i z drugiej strony. Także naprawdę te, te naczynia mi się przydadzą, a bardzo mi zależało na tym, żeby były po prostu jednakowe. I słuchajcie, na razie mam je zapakowane i mam je w piwnicy, więc pokażę Wam tylko zdjęcie. One są tak naprawdę bardzo podobne do tych, które ja mam z Ikei. Chciałam początkowo dokupić po prostu jakby brakującą ilość do, z Ikei do tych, które mam, ale powiem Wam, że jakby aktualnie Ikea nie ma tego koloru, który ja mam. To jest taki turkus. I słuchajcie, nie wiem, ja też do Ikei nie mam tak blisko, więc jakby nie jest mi po drodze, żeby, słuchajcie, jechać i to sprawdzać, że tak powiem, wiecie, Wiecie, żeby specjalnie się po to, po to wybrać, żeby sprawdzić, czy, czy to rzeczywiście jest. No, nie mam też na to czasu zamawiać, ym, też jakby no, nie miałam co zamawiać, bo yy, po prostu tego koloru nie ma, więc dokupiłam z innej firmy. Talerzyki trochę może będą się różnić odcieniem, ale jakby cały wystrój stołu będzie utrzymany w takich kolorach turkusowo-biało-beżowych. Zastawy stołowej potrzebne są sztućce. Ja, słuchajcie, tutaj mam, o, tutaj mam cały pakiet tutaj w tym dzbanku. Dzbanek jest jeszcze, słuchajcie, do soku. Ja jeszcze jeden mam swój, a tutaj mam zapas sztućców takich, wiecie, odświętnych, że tak powiem. Więc do tej zastawy stołowej mam sztućce. Dokupiłam również serwetki i żeby one tak, wiecie, kolorystycznie pasowały, to wybrałam z takim niebieskim tutaj akcentem. O, to jest coś takiego. Myślę, że to będzie fajnie pasować właśnie do tych turkusowych talerzy. Właśnie ta złożona serwetka, a na niej sztućce. Ale jeżeli chodzi o sztućce, to kupiłam um, widelczyki do ciasta. Jak już później zjemy obiad, no to na deser będziemy mieli trzy rodzaje ciasta. No i słuchajcie, dla gości oczywiście wiadomo, widelczyki do ciasta. Jeżeli chodzi o szklanki, bardzo mi zależało, żeby wszyscy goście mieli jednakowe szklanki, więc zakupiłam sporą ilość takich szklanek. Jedna z nich prezentuje się o, w ten sposób. Ona ma tutaj takie jakby, to jest taki wzór, słuchajcie, takie kółeczka. O, i tutaj naprawdę mm, tych szklanek naprawdę, naprawdę kupiłam sporo. Tam jeszcze, o zobaczcie, tam z tyłu jeszcze stoją. Więc to był naprawdę bardzo udany zakup, bo szklaneczki, słuchajcie, prezentują się tak naprawdę bardzo ładnie. Jeszcze muszę, słuchajcie, włożyć je do zmywarki i odkleić te naklejki. Szklaneczki prezentują się bardzo ładnie i myślę, że do turkusowej zastawy będą wyglądały też fajnie. No i przede wszystkim zależało mi bardzo na tym, żeby to, wiecie, było jakby no jednolite, żeby, wiecie, nie było um, każda szklanka z innego kompletu, tylko żeby no, fajnie to wyglądało. Kolejną rzeczą, jaką musiałam dokupić, to są kieliszki do szampana, bo będziemy też chcieli wznieść taki mały toast szampanem i słuchajcie, my ogólnie w domu mamy takie kieliszki. One są Najprostsze, słuchajcie, z możliwych, ale też powiem Wam, że nie wszystkie kształty kieliszków do szampana mi się podobają. Oglądałam różne i naprawdę bardzo podobają mi się wysokie takie, wiecie, i wąskie, tak jak te. I ja tutaj mam w domu takich sztuk chyba osiem albo dziesięć, już teraz nie pamiętam, ale słuchajcie, do, dokupiliśmy jeszcze opakowanie takich samych i te, słuchajcie, no to jest ta znana firma, jeżeli chodzi o, wiecie, zastawę stołową, o sztućce, o kieliszki. Bardzo dużo jakby z tej firmy rzeczy się w sklepach przewija i kupiliśmy nowy karton z właśnie z sześcioma sztukami takich dodatkowych kieliszków, więc teraz tam na pewno starczy i wiecie, nie będziemy musieli się też jakby obawiać, że każdy, że niektóre kieliszki po prostu, wiecie, będą niższe od reszty. Kolejna rzecz to są takie rzeczy do jakby postawienia jedzenia na stół i kupiłam dwie takie miseczki i w tych miskach one, zobaczcie, one są przeźroczyste, takie wiecie, neutralne, myślę, że będą pasować do wszystkiego i w nich po prostu podam jeszcze właśnie, nie wiem do końca, albo podam kopytka, albo podam ugotowane ziemniaczki, więc takie dwie miseczki zakupiłam w Pepco. Teraz tak, kolejną miskę, słuchajcie, ostatnio w Pepco naprawdę jest fajna kolekcja, jeżeli chodzi o szkło, to jest takie zielone, grube szkło z wzorkami. W kolekcji kupiłam taką miskę, zobaczcie, jaki ona ma piękny wzór, jakoś tutaj ona jest bardziej zielona, zielona, taka troszeczkę wpadająca w turkus, no piękna. I ja, słuchajcie, w niej również zamierzam podać jedzenie na stół. Może akurat w niej będą jakieś owoce. Zobaczymy jeszcze, co tutaj w niej postawię, ale wiecie, no też chciałam po prostu sobie takich rzeczy dokupić, żeby, wiecie, no na ostatnią chwilę po prostu mi nie zabrakło. Brakowało mi takich, wiecie, bardzo dużych talerzy do ciasta i, i również kupiłam w Pepco takie dwa talerze. One, zobaczcie, one mają takie tutaj żłobienia, ten cały wzór. To jest, słuchajcie, taki sam wzór jak ta miska. Tak jak mówię, jest jeszcze do tego dzbanek, yy, można dokupić kieliszki, no ale wiecie, ja potrzebowałam właśnie duże talerze do ciasta, żebym miała gdzie wyłożyć ciasto i jakiejś fajnej miski na owoce i takich płaskich talerzy mam dwie sztuki. One tutaj widzę, że w kamerze nie są aż tak zielone, w rzeczywistości są bardziej zielone. Myślę, że jeszcze w niektórych pepkach takie jakby ta kolekcja z, z tego um, grubego, zielonego szkła jest. No zobaczcie, bardzo ładne i to są talerze dość duże. Myślę, że sporo ciasta się tutaj y, zmieści. Um, I jakby każda z, z, ze sztuk kosztowała dwadzieścia pięć złotych. Dwa talerze, każdy, każdy dwadzieścia pięć złotych i miska również dwadzieścia pięć złotych. Bardzo ważną rzeczą jest y, mata y, na stół y, pod talerz. No przecież wiecie, nie postawimy talerza od razu na obrus. Wiadomo, w restauracji to wszystko inaczej wygląda, a w domu też inaczej. Ja, słuchajcie, mam tak naprawdę cztery maty, maty na stół, których używamy my w domu, ale dokupiłam tyle, żeby dla każdego starczyło i słuchajcie, zamówiłam maty na Allegro. Wzór mi się bardzo spodobał. Tych mat zamówiłam piętnaście, tyle ile będziemy mieć gości. Już Wam pokazuję wzór i każdy będzie miał taką samą. Wiecie, wtedy też jakby obrus będzie zabezpieczony i będzie to wszystko ładnie wyglądać. O, zobaczcie, mata prezentuje się tak. Ja tutaj mam ich, zobaczcie, aż piętnaście sztuk. Więc o, tak to wygląda. Uważam, że mają przepiękny wzór i jak najbardziej do przyjęcia na pierwszą komunię będą idealnie pasować. Przedostatnia rzecz to jest waza do zupy i kupiłam taką wazę, ym, powiem Wam, że na Allegro. Spodobała mi się, bo jest y, prosta, do wszystkiego będzie pasować, zobaczcie, bardzo ładna. Takie delikatne żłobienia, delikatne wzorki. Tutaj jest, ona jest ogólnie o pojemności trzech litrów. Moim zdaniem jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. I ta waza kosztowała mnie sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ale to jest, słuchajcie, inwestycja na lata, yy, także ja absolutnie nie żałuję tych zakupów, nie żałuję wydanych pieniędzy, bo to są rzeczy, których tak naprawdę mi w moim, że tak powiem, gospodarstwie domowym brakowało, a teraz przy okazji przyjęcia sobie to wszystko kupiłam yy, i tak naprawdę starczy mi to na wiele, wiele lat. Więc taka waza yy, bardzo ładna, Myślę, że właśnie będzie do wszystkiego pasowała i nie wyjdzie z mody, bo miałam kilka lat temu taką wazę, która miała tutaj takie, słuchajcie, wzorki, ale to było już, wiecie, tak jakby starodawne i nie na czasie, że no tak średnio by to wyglądało. A ta jest naprawdę przepiękna i no i bardzo, bardzo szybka, szybko też przyjechała, także taka waza do zupy. Ostatnia rzecz to jest perełka, którą udało mi się um, kupić również na Allegro. Tutaj mam jeszcze zapakowane, słuchajcie, tak, tutaj mam jeszcze część zapakowaną, bo wiecie, teraz tak naprawdę tyle do mnie różnych właśnie przesyłek przychodzi, że czasami brakuje mi, wiecie, czasu, żeby to po prostu rozpakować. O, tutaj mam jeszcze też nierozpakowane rzeczy, ale udało mi się kupić um, filiżanki porcelanowe z motywem fiołków. Słuchajcie, bardzo długo się za takimi rzeczami oglądałam. Naprawdę, no jest troszeczkę tego. Czasami ktoś chce odsprzedać, niekiedy są właśnie jakieś aukcje, no bo wiecie, to jest rzecz stara, która też kosztuje dużo. A mi, słuchajcie, udało się znaleźć na Allegro taką aukcję, że tak naprawdę za sześć filiżanek i za sześć talerzyków, bez żadnych uszkodzeń, bez jakby żadnych klejeń i tak dalej, zapłaciłam jakby za, tylko za tą aukcję bez przesyłki, bo musiałam zapłacić kuriera. Kurier chyba mnie kosztował około szesnastu złotych, ale jakby za same filiżanki z tymi podstawkami zapłaciłam, słuchajcie, tylko dwadzieścia siedem złotych. I zaraz Wam je pokażę. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To jest filiżanka, to jest porcelana niemiecka. Tutaj mamy pod spodem napis. Bardzo podoba mi się, o słuchajcie, tutaj ten, tu są też takie fajne żłobienia. Motyw fiołków oczywiście jest przepiękny. Trzy tutaj, um, aż trzy są rysunki na filiżance tych fiołków. A podstawek, słuchajcie, jest ze złotym brzegiem i tutaj też ma na sobie fiołki. I tak to, słuchajcie, i tak to się prezentuje. Myślę, że całkiem fajnie będzie sobie um, z tego wypić kawkę. No słuchajcie, motyw fiołków oczywiście mnie urzekł i ym, sześć właśnie tych filiżanek zamówiłam. Bo wiecie, czasami jest tak, że niektóre zastawy mają jakieś tam, wiecie, braki. O, tak wygląda podstawek. Również ma tutaj napis.
Ja, wiecie, ja bardzo lubię rzeczy nowoczesne, ale lubię też rzeczy z duszą. I się um, rozpakowywaniem <laughs> kolejnych sztuk. Muszę oczywiście je umyć, bo no, taka porcelana to wiecie, nie nadaje się do mycia w zmywarce, więc już z tym się licząc <laughs> i tak ją kupiłam. Zobaczcie, no jest piękna. Dajcie znać, czy też lubicie takie rzeczy. Dobrze, kochani, a więc to by była pierwsza część e, zakupów e, takich typowo na przyjęcie. Tak jak mówię, zrobię Wam jeszcze drugą część, bo nie wszystko jeszcze mam w domu. Część rzeczy jedzie, a część jest już w paczkomacie, także druga część również powstanie. Na ten filmik ja się z Wami żegnam. Dajcie znać, czy też robicie swoim pociechom e, przyjęcia komunijne w domu i jak to u Was wygląda. Także ja się na ten filmik z Wami żegnam. Do kolejnych buźka. Pa!